E, Dobra, ja dzisiaj opowiem o niebezpieczeństwie aplikacji internetowych bądź bezpieczeństwie. Prezentacja będzie trochę bardziej techniczna. E, I generalnie konspekt na dzisiaj wygląda w ten sposób. E, Będziemy mówić trochę o S Q L Injection, o też dosyć ciekawym błędzie, który polega na parsowaniu X M L i na koniec będzie małe hacking demo. Ok, więc odnośnie S Q L Injection, to jest dosyć popularny błąd, praktycznie podejrzewam, że dziewięćdziesiąt procent programistów wie, o co chodzi, ale dziewięćdziesiąt procent programistów też ma podstawową wiedzę na temat S Q L Injection i to jest ten problem. Generalnie weźmy sobie taki przykład. Ktoś z Was widzi tutaj błąd w kodzie? Znaczy, generalnie są dwa błędy. Pierwszy błąd to jest język programowania, ale jest jeszcze, jest, jest jeszcze jeden błąd. W którym miejscu? Dokładnie. Tutaj w tym miejscu, gdzie wrzucamy parametry, login i pass w żaden sposób nie są escape'owane, więc jesteśmy w stanie sobie wyjść ze stringa w S Q L-u i dopisać swoje, swoje parametry, które chcemy. I to jest podstawowy problem, brak filtrowania zmiennych. Ok. Lecimy dalej. Teraz jeżeli sobie na przykład w formularzu wpiszemy login i pass, załóżmy Johnny Test, to jest wszystko w porządku, ale jeżeli na przykład w polu password wpiszemy sobie admin, zamkniemy stringa, otworzymy komentarz, to w tej sytuacji wyciągamy z bazy wszystkich użytkowników, których login to jest admin. Bardzo proste. To jest na zasadzie też O R równa się jeden równa się jeden. Ok, i teraz co w sytuacji, kiedy zapytanie nie zwraca danych? Bo tutaj, jak widzicie, na przykład w tym panelu są printowane dane użytkownika i te dane widzimy, więc widzimy rezultat zmodyfikowanego zapytania. Ale co w sytuacji, kiedy nie widzimy tego rezultatu i na przykład mamy taki prosty snippet, który polega, załóżmy, że to jest fraud detector. On generalnie sprawdza user agenta, czy istnieje w tabeli frauds. Jeżeli istnieje, to zapisuje informacje w logach. I teraz sytuacja jest taka sama jak ostatnio. Mamy parametr, który jest wrzucany do S Q L-a, on nie jest w żaden sposób escape'owany. I teraz możemy wrzucić tutaj swój kod. Tylko pytanie, tak naprawdę co to nam da, bo wartość tego query nigdzie nie jest wyświetlana. Jedynie jest sprawdzane, czy liczba zwróconych wierszy z MySQL jest większa od zera. Jeżeli jest zero, to zapisujemy do pliku i to jest wszystko. I pytanie, czy można coś z tym zrobić, bo jesteśmy w stanie wstrzyknąć swój kod. Zapytanie wygląda w ten sposób. Wstrzyknięty kod może wyglądać na przykład tak. Dokleimy sobie uniona selectem database i wyciągamy nazwę bazy, ale bazy nie wyciągniemy, bo to nie zostanie nigdzie wyświetlone. Query się wykona, faktycznie dojoinujemy sobie do zapytania nazwy bazy, ale to wszystko, nie zobaczymy rezultatu. Więc to nie jest droga. I teraz tak, ale co w sytuacji, kiedy zrobimy sobie union select i dorzucimy sleepa z pięcioma sekundami?
Skrypt przestanie odpowiadać na chwilę, zamrozi się na pięć sekund i zwróci nam dane. No dobra, i teraz pytanie, czy to jest podstawa do wyciągnięcia jakichś informacji z bazy. Oczywiście jest. Jest coś takiego, co się nazywa time-based, time-based blind S Q L injection. Generalnie chodzi o to, że trochę wchodzimy na ślepo, nie wiemy tak naprawdę, jaki jest rezultat zapytania i próbujemy coś z tym zrobić. I teraz jeżeli sobie wrzucimy tutaj sleepa piątkę, no to opóźniamy skrypt o pięć sekund. Teraz co w sytuacji, kiedy wrzucimy sobie na przykład dziesięć sekund? Opóźniamy skrypt o dziesięć sekund. Więc jeżeli jesteśmy w stanie różnić, rozróżnić pięć sekund, dziesięć sekund, jesteśmy też w stanie pewnie rozróżnić jedną sekundę. Teraz do czego możemy to wykorzystać? Pierwsza bardzo ciekawa opcja i wiele ludzi sobie nie zdaje z tego sprawy, to jest atak DoS. Generalnie w MySQL jest coś takiego, co się nazywa Max Connections, to jest parametr, który odpowiada za maksymalną liczbę połączeń do bazy. W MySQL bodajże od pięć zero jeden ta liczba jest ustawiona na sto pięćdziesiąt jeden połączeń domyślnie, mało kto to modyfikuje. I teraz jeżeli ta liczba połączeń zostanie przekroczona, to dostajemy błąd too many connections. Więc jeżeli to na przykład będzie w P H P, no to możemy dostać fatal error, czy cokolwiek, jak to będzie obsłużone i wywali nam się aplikacja. I teraz y, taka hipotetyczna sytuacja. Załóżmy, że mamy sobie serwer i teraz wysyłamy, namierzyliśmy przede wszystkim najpierw skrypt, w którym mamy blind S Q L injection, jesteśmy w stanie dokleić sleepa i teraz załóżmy, że wysyłamy sobie takich requestów nawet z jednego I P, jeżeli firewall tego nie filtruje. Załóżmy na przykład, nie wiem, sześćdziesiąt. No to mamy sześćdziesiąt połączeń, który, z których każdy wisi po sześćdziesiąt sekund. No dobra, ale co jeżeli zrobimy sto pięćdziesiąt jeden połączeń? Czyli zdejmiemy całą pulę połączeń do serwera. Dostaniemy błąd. I generalnie to jest bardzo popularne. Nie wiem, MyBB czy wszystkie jakieś e, popularne frameworki w takiej sytuacji po prostu zwrócą błąd, bo to jest odpowiedź serwera bazodanowego, więc one tylko to przetwarzają i to wszystko. Więc wysycenie takiej puli połączeń jest bardzo, bardzo łatwe. Jak się można przed tym zabezpieczyć? To jest też dobre pytanie. Generalnie trzeba by było jakoś to fajnie sobie zeskalować, na przykład, bo sto pięćdziesiąt jeden połączeń do MySQL to czasami może być za mało, czasami może być za dużo, więc też zależy, na ile wam zasoby pozwalają, ale na firewall można było to wyciąć, żeby nie pozwalać na przykład na utworzenie, nie wiem, tylu sesji z jednego I P. Sposobów jest generalnie bardzo dużo, ale warto zdawać sobie z tego sprawę i sprawdzić konfigurację swojej bazy. Teraz przy pomocy tego blinda możemy jeszcze pobrać dane z bazy. Czyli teoretycznie ich nie można było pobrać, ale jednak to można zrobić. Sprawa wygląda następująco. Robimy sobie union selecta i teraz zamiast sleepa, znaczy sleep cały czas jest, bo on jest nam potrzebny, dorzucamy sobie warunek if, który weryfikuje, czy nazwa bazy to jest test. Jeżeli nazwa bazy to jest test, to robimy sleepa na pięć sekund. I w tej sytuacji, jeżeli nazwa bazy nam się zgadza, no to mamy odpowiedź skryptu po pięciu sekundach. Piszemy szybki skrypt w P H P albo w Pythonie, który jest nam w stanie to zweryfikować i wiemy, że nazwa bazy jest na przykład test.
Generalnie to nam pozwala określić bardzo łatwo, bo blind polega na tym, że jesteśmy w stanie stwierdzić, kiedy warunek jest prawdą, kiedy warunek jest fałszem. To jest taki zwykły blind. My tutaj operujemy na time-based, więc będziemy bazować też na prawdzie i fałszu w taki sposób, że mierzymy czas odpowiedzi. Co w sytuacji, kiedy zrobimy sobie coś takiego? Wkleimy takie query. Czy ktoś ma jakiś pomysł, co ono weryfikuje? Dokładnie. Ono sprawdza pierwszy znak z nazwy użytkowni-, z nazwy użytkownika. Czy ten pierwszy znak w ASCII to jest sto czternaście, sto czternaście to jest R. Jeżeli to jest R, to dostajemy sleepa pięć sekund. I teraz załóżmy sobie taką sytuację, że na przykład user to jest root, localhost. Nie polecam oczywiście tego rozwiązania, ale może się tak zdarzyć. I teraz jeżeli sobie zrobimy substringa z funkcji user, z pierwszej litery, drugiej, trzeciej, czwartej, to jesteśmy w stanie każdą z tych liter wyciągnąć i sprawdzić. Teraz jeżeli wykonamy funkcję ord, która zwraca kod ASCII, no to mamy ten kod ASCII, który sobie też możemy porównać. Ok, wyciągamy znak po znaku. To się wydaje proste, ale to jest bardzo czasochłonne, więc jeżeli chcecie sobie przyspieszyć e, sprawę, to jest takie narzędzie do testowania, e, które możecie sobie ściągnąć i sprawdzić na własnej aplikacji. I teraz Wam pokażę przykład, jak wygląda odpalenie takiego narzędzia z odpowiednimi parametrami. Tutaj teraz będzie zoomowane, więc zobaczycie dokładnie. Generalnie teraz trwa inicjalizacja. Tutaj na dole są access logi z serwera, tutaj jest to narzędzie. Robimy select database i możecie sobie zobaczyć w access logu, że lecą kolejne requesty. Tutaj są z-, e, zenkodowane e, znaki H T M L-owe, e, tak jak to standardowo jest w logu. I widzicie, że litera po literze jest wyciągana nazwa bazy danych. I teraz sprawa jest taka, że to wydaje się, że to jest wolno, ale to jest jeden wątek, my sobie możemy to zrównoleglić na przykład do, nie wiem, dziesięciu, pięćdziesięciu wątków i to będzie znacznie szybsze. E, możemy też pójść o krok dalej, nie wyciągać tylko nazwy bazy danych, ale sobie zrzucić na przykład, nie wiem, całą bazę. Wiadomo, to trochę potrwa, ale jeżeli administrator nie jest ogarnięty, to nawet tego nie zauważy. Ok, i teraz najważniejsza sprawa, co możecie z tym zrobić? Wykrywanie S Q L injection jest naprawdę bardzo trudne, e, chyba że korzystacie z jakichś komercyjnych, e, softów dużych, drogich, ale ja kiedyś korzystałem z takiego rozwiązania, które się nazywa Green S Q L. To jest open source'owy projekt, oni mają edycję community i jest też edycja enterprise'owa. On się wpina jako MySQL proxy i tam jest w stanie regułki, e, zmapować. Czyli na przykład puszczacie sobie swoją aplikację, mm, przez to proxy na normalnym ruchu, czyli jak chodzą klienci, są wykonywane zapytania dodawania do koszyka, rejestracji i on rejestruje te standardowe zapytania, które w waszej aplikacji powinny się znaleźć. I potem na podstawie tych wzorców, jeżeli wykryje jakieś zapytania, które nie pasują, to wyślę wam notyfikację. I potem możecie sobie ustawić, że na przykład chcecie już nie notyfikację, ale wycinać takich użytkowników i zwrócić na przykład błąd bazy danych. To jest fajne, ale prostsze rozwiązanie, na przykład do B H P, jest coś takiego, jest Suhoshi.
Który wydaje mi się, że teraz w domyślnych wersjach on jest wrzucony z automatu e, jako rozszerzenie do P H P. I możecie na przykład skorzystać sobie z prostych ustawień. Jest coś takiego, co się nazywa Supporting S Q L Comment i on jest na przykład w stanie stwierdzić, ten parametr, czy query zawiera komentarz. Generalnie czy w query jest komentarz, bo to jest też ciekawe. Zazwyczaj w query się nie wrzuca komentarzy, to też zależy od waszej aplikacji. Czy macie te komentarze, czy nie, ale podejrzewam, że większość nie ma. Więc to jest pierwszy krok, który może pozwolić wam wykryć takie e, próby odpalenia S Q L Injection na waszej aplikacji. Druga rzecz to jest e, open comment. E, to też nie jest standardowe, żeby zostawiać w query S Q L-owym otwarty komentarz. A otwarty komentarz w tej sytuacji pozwoli nam wykonać blind S Q L Injection. Więc to jest, to jest też podstawa, która jest w stanie to zweryfikować nam. Dodatkowo można sobie też sprawdzić uniona, jeżeli korzystacie. Czasami sporo legacy code'u na przykład uniona używa. I teraz tak, możecie sobie ustawić, to przyjmuje trzy, trzy różne parametry. Zero jest wyłączone, jeden loguje informację o zdarzeniu i dwa zapytania zwraca błąd. Więc jeżeli nie jesteście pewni i się boicie to włączyć, włączcie sobie to na jedynkę i sprawdźcie, jakie rzeczy wam trafiają do logów. Może się okazać, że w aplikacji w ogóle nie macie żadnych takich zdarzeń, które trafiają. Super. Wtedy jesteście w stanie bardzo łatwo wyłapać próbę ataku. Jeżeli jednak coś jest, to możecie na przykład te komentarze wyeliminować. Więc polecam się, polecam się z tym zapoznać. Druga sprawa to jest bardzo ciekawy błąd, który polega na parsowaniu, no jest związany z parsowaniem X M L, to jest External Entity Processing. Czy ktoś słyszał o tym błędzie? Jedna osoba. <laughs> Bartek, cześć. Generalnie sprawa jest o tyle skomplikowana, że ten błąd jest bardzo stary. To pierwsze początki sięgają dwa tysiące ósmego roku, mamy teraz dwa tysiące piętnasty i to jest przerażające, bo on faktycznie nie jest rozpowszechniony, a jest bardzo niebezpieczny. Google w swojej historii w Bug Bounty wypłacił właśnie największą nagrodę za ten błąd. Człowiekowi, który znalazł lukę w... Już teraz nie pamiętam, co dokładnie było, to był jakiś serwis poboczny od wyszukiwarki. Czy tam mapowanie jakichś keywordsów, nie pamiętam, co tam generalnie chodziło. Ale kwestia była taka, że on znalazł błąd i dostał się do ich infrastruktury. Za pomocą błędu przy parsowaniu pliku X M L był w stanie dostać się na ich serwer. Także oczy im się otworzyły, chłopaki się przestraszyli i w ramach programu Bug Bounty, o którym tutaj kolega wspominał, wypłacili mu kasę. I teraz tak, czym jest błąd X, X X E w skrócie? Dotyczy sposobu parsowania plików X M L-owych. Jest związany tylko z plikami X M L-owymi i może występować wszędzie tam, gdzie parsujemy X M L-a. To może być na przykład, nie wiem, odpowiedź SOAP-a, to może być plik X M L-owy, który uploadujecie do swojej aplikacji, to może być, nie wiem, jakiś inny protokół wymiany, który obsługuje X M L-a. Generalnie wszędzie tam, gdzie macie aplikację, która parsuje X M L-a, ten błąd może wystąpić. Niezależnie od języka, bo już pierwsze z wytłumaczeniem, o co chodzi. Ten błąd jest ukryty w bibliotece lib X M L dwa, z której większość aplikacji korzysta.
Więc radzę skupić się i uważnie słuchać, bo myślę, że możecie tutaj na przykład w swojej firmie znaleźć kolejne błędy związane z parsowaniem X M L-a. Generalnie też można tutaj wykonać atak DOS. Można dołączyć lokalnie plik do X M L-a i można wywołać zewnętrzny adres, przesyłając na przykład treść pliku z serwera w parametrze get. W domyślnej konfiguracji P H P jest bezpieczne, to jest jedyna chyba jedna z niewielu rzeczy, którą mi się udało zrobić dobrze, ale z defaulta P H P nic nie grozi. Problem jest natomiast taki, że w wielu frameworkach ten błąd wystąpi. Teraz pytanie, jak do tego doszło. Problem jest taki, że na przykład w Zendzie była taka sytuacja, że oni pozwalają parsować przez swoje rozszerzenie pliki excelowskie. Pliki excelowskie to są zwykle zipy, gdzie w środku macie różne X M L. One są połączone encjami ze sobą i oni musieli umożliwić linkowanie zewnętrznych encji, żeby móc przetwarzać te Excele. Więc no, źle generalnie to zaimplementowali i skończyło się błędem. Teraz tak, tak wygląda przykładowy plik X M L-owy. Mamy główną gałąź z wiadomością, pojedyncze wiadomości, treść, content. Przykładowe parsowanie tego pliku w P H P wygląda w taki sposób, że na przykład możemy użyć, wykorzystać funkcję SimpleXML load file, która nam wczyta plik X M L-owy i go wyświetli. Tutaj na dole jest wywołanie tego skryptu, parsujemy sobie przykładowy plik, ten X M L-owy, i printujemy jego zawartość. Wszystko w porządku. I teraz jeszcze bardzo ważna rzecz. SimpleXML load file może przyjąć dodatkowe parametry jako trzecie argumenty. I na przykład jest taki parametr, który się nazywa libxml noend. On aktywuje podmianę encji, na przykład wykorzystywaną w parsowaniu Exceli, o których wspominałem. Domyślnie to nie jest włączone. Żeby aktywować to lub włączyć dziurę w swojej aplikacji, musicie dodać ten parametr. I teraz tak, jeżeli chcecie na przykład odczytać plik z dysku, no to robicie coś takiego. Tak wygląda przykładowy X M L. Robicie coś takiego. Wrzucacie doctype'a z entity, wywołujecie funkcję systemową i wrzucacie ścieżkę do pliku, który chcecie odczytać. I teraz pytanie, czy to zadziała, bo generalnie wygląda banalnie, jak na bardzo niebezpieczną podatność. No tak, to działa. Generalnie jesteśmy w stanie odczytać każdy plik serwera, do którego dostęp ma proces Apache'a, Nginxa czy P H P. Tutaj mamy zwykły plik X M L-owy, tutaj mamy plik, który jest w stanie odczytać inne pliki serwera. No dobra, ale co nam to daje? Teraz jeżeli aplikacja nam zwraca rezultat wykonania tego skryptu, no to jest super, bo mamy informację o tym, jaka jest treść danego pliku. Jesteśmy w stanie sobie wyciągnąć pliki z serwera, konfigurację serwerów, jakieś hasła może gdzieś ukryte. I to jest super, ale jeżeli aplikacja nie zwraca nam wykonania danych wyjściowych z tego skryptu, no to pytanie, czy coś możemy zrobić. Jest coś takiego, co się nazywa Out of bound exception i to jest też związane z tym błędem X X E i ono pozwala na zinkludowanie zewnętrznej entity, zewnętrznej encji, podając adres, pod którym ta encja jest i definiując taki skrypt. Ten skrypt u góry, znaczy plik X M L-owy uploadujemy na serwer i ten plik X M L-owy odwołuje się do tego pliku na dole. Nie wiem, wystawiamy sobie jakiś przykładowy web serwer w Pythonie na przykład, w jednej linii można go odpalić i wrzucamy sobie te dwa pliki, ten uploadujemy i ten linkuje do tego. I teraz to wygląda w taki sposób, że na tym serwerze, na naszym localhostie, na porcie osiem tysięcy, do geta zostanie doklejona zawartość tego pliku. Czyli jesteśmy w stanie zaploadować X M L-a, który odeśle nam na nasz serwer zawartość pliku z serwera, który chcemy zaatakować. Brzmi prosto, ale jest naprawdę przerażające. I teraz kwestia jest taka, że plików binarnych sobie tutaj nie jesteśmy w stanie zaploadować z tego względu, że rozwalą nam e, U R L a i to po prostu nie przejdzie. Ale e, P H P przychodzi z pomocą i teraz jeszcze jedna rzecz. E, <laughs> możemy wyłączyć protokół, e, wyłączyć protokoły, wszystkie tak naprawdę, jakieś gopery, F T P, H T T P, które pozwalają na dostęp do zasobów zdalnych, e, dodając ten parametr nonet. I teraz tak, e, jeżeli spróbujemy odpalić e, ten plik, to nam się to nie uda z tego względu, że dostaniemy błąd, który mówi o tym, że nie udało się otworzyć streama H T T P, czyli tak naprawdę nie udało się połączyć. Dostajemy czterysta cztery, ale to czterysta cztery już jest nieistotne. I teraz pytanie, czy to można obejść? Oczywiście, że można. Jest taka fajna rzecz w P H P, są streamy, które pozwalają na zdefiniowanie różnych, różnych protokołów. I teraz tak, jeżeli sobie użyjemy streama, który się nazywa P H P, dorzucimy sobie filtr, dodatkowo jeszcze wrzucimy convert base sześćdziesiąt cztery encode, to jesteśmy w stanie pliki binarne sobie wypchnąć na nasz serwer. Więc jeżeli jakaś aplikacja ma dziurę i jest przypadkowo napisana w P H P i to jest dziura właśnie X X E, no to jesteśmy w stanie sobie te pliki wysłać na nasz serwer. No generalnie tak naprawdę podążając dalej możemy zrobić masę, masę różnych rzeczy, bo nie wiadomo, co się kryje na serwerze, to może być jakiś, nie wiem, serwer bankowy czy cokolwiek, więc możliwości jest dużo. Możemy się tam włamać, podstawić, nie wiem, jakieś swoje skrypty albo zinwigilować resztę infrastruktury, spenetrować e, całą sieć, cokolwiek, więc naprawdę trzeba na to uważać. E, odnośnie ataku DOS, też jest ciekawa sprawa, bo możemy sobie wygenerować taki plik X M L-owy, który generalnie działa w taki sposób, że wyświetla fra-, e, frazę lol. Tutaj mamy encję podlinkowaną lol dziewięć, która linkuje w sobie lol osiem, lol osiem linkuje lol siedem, sześć i tak dalej. Generalnie tych wywołań jest dziesięć do dziewiątej loli. I teraz To, to zajmuje trzy gigabajty w pamięci. Więc jeżeli jakiś parser będzie chciał to przetworzyć, no to mamy problem, bo no może po prostu nam paść serwer. E, I teraz tak, e, frameworki, które były podatne na ten błąd, no to oczywiście Zend Framework, Symfony, Cake P H P i CodeIgniter. Takie tam małe, znane frameworki. E, w moich materiałach, które będą na koniec prezentacji podane, jest cała masa linków do tych podatności, jakieś toolsy, więc potem będziecie mogli sobie to sprawdzić. I teraz tak, ważna rzecz, jeżeli korzystacie z P H P, sprawdźcie proszę sobie, jaką macie wersję biblioteki libxml. Jeżeli to jest dwa dziewięć zero, to jest wszystko super, bo domyślnie ta wersja biblioteki nie pozwala na linkowanie zewnętrznych encji. To jest akurat przykład w, w P H P, ale teoretycznie Java, Ruby czy cokolwiek innego też powinno udostępniać taką stałą, która jest w stanie wam zweryfikować tą wersję biblioteki. Więc to jest taka rzecz na szybko. Druga sprawa, jak się mm, zabezpieczyć przed tym w P H P. Po prostu wyłączcie e, linkowanie entity, bo w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach przypadków to nie jest zupełnie potrzebne, chyba że faktycznie parsujecie Excel e, i możecie się przed tym zabezpieczyć. To był też problem właśnie związany z Zend Frameworkiem, bo oni też musieli to parsować. I przede wszystkim research. Zróbcie research, bo w każdym języku programowania to jest inaczej zaimplementowane, inaczej wykorzystywane. I tak jak to jest w przypadku P H P, gdzie on defaultowo jest bezpieczny, te frameworki sprawiły, że on nie był bezpieczny. Więc warto sobie to zweryfikować w każdej aplikacji języku, z których korzystacie. E, dobra, i teraz tak, teraz będzie szybkie hacking demo. E, bo obiecałem, że przygotuję jakieś demo, które będzie pokazywało, co można zrobić. I w związku z tym, że następny, e, następna prelekcja będzie odnośnie X S S-a, to pójdziemy o krok dalej i zobaczymy, co można zrobić już po X S S-ie, czyli jak uda nam się wykonać kod javascriptowy w przeglądarce klienta. Teraz tak, odpalimy sobie dwie wirtualne maszyny, które będą symulować, jedna z nich będzie symulować klienta, to jest ta maszyna tutaj z lewej, tutaj działa Ubuntu piętnaście zero cztery i drugą maszynę, którą sobie odpalimy, ta jest trochę bardziej niebezpieczna i załóżmy, że z niej korzysta haker. Okej. Jak jesteście potem ciekawi, jakie to są dystrybucje i jakie toolsy, to zapraszam do prelekcji. Chętnie odpowiem na te pytania. I teraz tak, żeby wam uświadomić, jak to jest banalnie proste. Załóżmy, to jest generalnie Linux. Linux jest teoretycznie z natury prosty, nie da się tam do niego włamać, nie ma żadnych wirusów, jest wszystko super. Totalnie, totalnie bezpieczny system. I teraz tak, tutaj mamy Firefoxa, oczywiście w podatnej wersji, czyli nie najnowszej czterdziestej, ale trzysta sześć, trzysta dziewiąta też jest podatna, ale na inny błąd. I teraz załóżmy, że surfujemy sobie na przykład po sieci i ktoś nam wysyła linka I ten link wygląda następująco. Odpalamy go. Tutaj widzimy, że na konsoli włamywacza pojawiają się jakieś magiczne komunikaty, że następuje połączenie, wysyłamy exploita, trochę jak z filmów. Nie jest to Nmap jak w Matrixie, ale wygląda podobnie. I teraz tak, klikamy sobie gdziekolwiek na stronie i mamy informację, że dostaliśmy command shella. No dobra, co to jest command shell? Nie wiadomo, ale brzmi fajnie, okej, no to spróbujemy to odpalić. I teraz, jeżeli to jest Linux, to ci, którzy z Was pracują na Linuxie, pewnie skojarzą takie komendy jak na przykład I D, takie polecenie jak na przykład uname, w ten sposób. O. Czyli co to oznacza? Generalnie to oznacza, że dostaliśmy się do komputera tej osoby, która surfowała sobie bezpiecznie pod Linuxem w Firefoxie. No dobra, no to teraz, żeby jakoś urzeczywistnić ten przykład, to załóżmy, że przejdziemy sobie na pulpit i teraz spróbujemy na pulpicie utworzyć plik, żeby sprawdzić, czy faktycznie mamy dostęp do tego komputera. O, pojawi, pojawi się plik. No dobra, ciekawe, co jest w środku. Odpalamy. Hello from three camp. No dobra. Czyli generalnie mamy problem. E, mamy dostęp do dysku, e, do wszystkich plików e, w systemie na uprawnieniach użytkownika John Doe. E, ludzie, którzy interesują się trochę bardziej bezpieczeństwem, wiedzą, że jeżeli to jest wadliwa wersja kernela, to akurat nie jest, ale to jest tylko kwestia czasu. Można sobie podnieść uprawnienia i wyeskalować je do roota. Jeżeli wyeskalujemy je do roota, no to mamy kontrolę całkowicie nad całym komputerem i nad całym systemem. E, I to jest taki przykład, żeby uwydatnić właśnie to, jak ważne jest bezpieczeństwo i to, że korzystamy z Linuxa i to, że korzystamy na przykład z Firefoxa, totalnie żadnego bezpieczeństwa nam nie daje. Problem jest taki, że nawet jak macie przeglądarkę up to date i ona się aktualizuje, to nie wszystko też jest fajnie, bo są błędy zero day. To są błędy, które nie są upublicznione. Buszują sobie gdzieś tam w odmętach czarnej sieci sprzedawane na black marketach, więc też nie jesteście bezpieczni, ale gwarantuję wam jedno, że takie błędy kosztują tyle szmalu, tyle zielonych, że na pewno nikt nie będzie chciał wykorzystać ich, ich przeciwko wam. Więc to są bardziej już <laughs> targetowane ataki, więc tego nie, nie macie się co obawiać, jest wszystko w porządku, ale trzymajcie właśnie zaktualizowaną przeglądarkę. Jeżeli już macie korzystać z jakiejś przeglądarki, to polecam Chroma. Niektórzy mają problem z Chromem z tego względu, że twierdzą, że jest on, no narusza delikatnie naszą prywatność. Google wysyła tam jakieś dziwne, różne magiczne informacje, może i wysyłają, no ale bez przesady, nie pracujemy w F B I, żeby nam to przeszkadzało.
E, I sprawa jest taka, że oni mają wbudowanego sandboxa. Sandboxa, który generalnie nie pozwala się wyeksploitować. I jak sobie popatrzycie na przykład na program Bug Bounty od Google'a związany z Chrome'em, to zobaczycie, że tych błędów wcale dużo nie ma. I generalnie u nich wyjść z sandboxa, czyli wyjść z przeglądarki do systemu jest bardzo ciężko. Więc y, generalnie polecam się przesiąść na Chroma, jeżeli macie taką możliwość. Y, Okej, dobra, wróćmy do slajdów. To jest ostatni slajd. E, Zeskanujcie Q R koda. E, To jest to samo, co pod tym linkiem. Jak komuś się nie chce przepisywać, to może po prostu zeskanować. Generalnie tam jest link do krótkiej ankiety, po ankiecie jest link do Gista na GitHubie, w którym wrzuciłem wszystkie linki do materiałów. Podlinkowałem też te narzędzia, z których korzystałem i jest ewentualnie jeszcze kontakt do mnie, jeżeli, tak samo jak tutaj, jeżeli macie jakieś pytania albo chcecie później pogadać. Także to tyle. Jakieś pytania może?
Ja mam pytanie y, dotyczące S Q L Injection, bo <clears throat> pokazywałeś przykłady na y, S Q L-u pisanym po prostu, tak? Bezpośrednio w kodzie. A co jeżeli używasz O R M-a? No w przypadku P H P powiedzmy Doctrine'a.
Generalnie jedną z rzeczy właśnie, żeby zapobiegać S Q L Injection, jest korzystanie na przykład z P D O albo z Prepared Statement. Generalnie chodzi o to, że żeby budować tak S Q L, żeby nie można było do nich nic wstrzyknąć. Jeżeli korzystamy z O R M-a, to raczej też może się nie udać, chyba że jest błąd w O R M-ie, z tego względu, że on sam sobie dorzutuje, mapuje odpowiednie pola, escape'uje i tak dalej. Więc to jest tak, to jest spoko. E, Większość aplikacji, które mają problem ze S Q L Injection, to są aplikacje pisane, są własne frameworki. Frameworki wytwarzane w stajniach lokalnych firm i to jest właśnie to podyktowane. Ale jeżeli korzystamy z O R M-a, to raczej powinno być wszystko w porządku. Generalnie polecam Prepared Statements albo korzystanie z P D O w P H P. Ktoś jeszcze? Nie ma pytań, czy udało się włamać na Maca albo na Windowsa? Podpowiem, że na Maca też da się włamać, testowałem to przed trzy campem. Ta sama podatność działa na, Mac, na Macu, także to nie ma żadnego znaczenia.
No dobrze, w takim razie podziękujmy Radkowi.